Siemanko wszystkim, ja jestem Krzychu Legos, a w dzisiejszym odcinku zobaczcie, gdzie ja jestem. Tak, drugi już na kanale vlog z najpiękniejszego sklepu Lego w całym, w całej Polsce, czyli z LEGO Stora. Więc tak, jak już zauważyliście, od razu na wejściu mamy dużo rzadkich promocyjnych zestawów. Na przykład zobaczcie, Build Your Own Monkey King. Pamiętam jeszcze, jak niedawno były z tego przecieki. Albo zobaczcie, też pamiętam, że z tego przecieki były Sandy Speedboats, te właśnie takie zestawy z przecieków z Monkey Kida, ale ja tam się wtedy za bardzo nie jaram. Tutaj mamy, zobaczcie, jakąś ładną tej mocek z Mario. Lecimy dalej. Tutaj różne te seciki Hide and Seek mamy i ekspozycję z Monkey Kida. O, i tutaj taki wielki zamek jest. No i przede wszystkim piękny U C S. Zobaczcie tylko, marzenie wielu fanów Lego U C S Gwiezdnego Niszczyciela. W ogóle dopiero zauważyłem, że te figurki mają nadruczek na rękach, no ale zobaczcie, piękny U C S-ik. Naprawdę, jako ciekawostkę wam tutaj powiem, że zobaczcie z tyłu, z tyłu gdzieś tutaj może mi się uda znaleźć, jest gdzieś młot Thora. Razem, a mianowicie on się znajduje tutaj, taka zobaczcie ciekawostka. Tutaj zestaw na ekspozycji mamy, zobaczcie, Brzeszczota z Mandaloriana, z Baby Yodą, tak. I tutaj od razu prezentuje się najnowszy zestaw Pojedynek na Gwieździe Śmierci, ten ostateczny, z nowymi Pretorianami. I zobaczcie, macie na żywo tą figurkę nowego Vadera. To od razu idę z tropem Star Wars. Tutaj nam się kończy Ninjago, Monkey Kid i Hide and Seek. I nam się zaczyna Star Wars. Mamy hełm pilota myśliwca TIE, który planuję zakupić, no ale jak cena zejdzie może do stu osiemdziesięciu. Mamy tutaj ten ładny secik. <laughs> Trochę dziwnie, że on to trzyma. Trochę niebezpiecznie. I hełmy, naprawdę piękne hełmy. A na górze zobaczcie, mamy U C S-a A-Winga. Tutaj kontynuując mamy również troszeczkę takie ekspozycje tych już złożonych zestawów. I dalej to już jest takie, już widzieliście tej recenzję. I to, i to niedługo zobaczycie u mnie na holu. Będzie niedługo ten oto secik recenzja. I piękne brichety z Baby Yodą. No i tutaj dosłownie wszystkie Star Warsy, jakie teraz się pojawiły, A T A T, jeszcze jakieś stare ślady Build Figures, no i piękne Battle Paczki. Same nowości. A tutaj zobaczcie, dla fanów Jurassic World mamy tego wielkiego T-Rexa i inne już perełki, aczkolwiek zachowały się tutaj trochę starsze zestawy, jak chociażby Encounter on Jakku, spotkanie na Jakku, jeden według mnie też z lepszych secików ze Star Wars.
Pozycję z Lego Mario i tutaj wszystkie sety z Lego Mario. I ja zatem nie przepadam, no ale kto co lubi. Mamy też tych, te ubrankę dla Mario. O Jezu, cztery, czterdzieści cztery złote. Mamy tu jeszcze naprawdę, no dosłownie wszystko. Więc nie będę wam za bardzo wszystkiego pokazywał. Tylko ten set, on taki trudno trochę dostępny z tego co słyszałem. Mamy tutaj Jurassic World, Marvel oraz D C. Ten zestaw jest jeden z fajniejszych, myślę, nad zakupem oraz tego, bo bardzo mi zależy na tych oto ich buźkach, na tych figurkach, więc może, może zakupię. Oczywiście pod koniec pokażę, co też sobie kupiłem. No jak już mówiłem, ekspozycję tutaj tych oto zestawów i też ten zestaw minifigurek z Harry'ego Pottera. Też poważnie myślę nad jego zakupem. Jak już mówiłem, zobaczcie, tutaj mamy przeróżne seciki, jest nawet ten hełm Ironmana i inne duże zestawy z Marvela. No i tutaj, zobaczcie, mamy nawet piękną ulicę Pokątną. Tutaj z kolei mamy set moich marzeń. Naprawdę bardzo chcę sobie kupić, aczkolwiek mm, cena troszeczkę mi <laughs> przeszkadza. Mamy przepiękną, no, unowocześnioną norę. Tutaj zobaczcie, jeszcze ta prezentacja tak bardzo jeszcze mnie zachęca do kupna tego pięknego zestawu. Zobaczcie, jakie mamy jedzenia, jakie to jest pięknie wykończone. W środku, no po prostu cudeńko i po prostu muszę sobie to kupić. Tutaj wam jeszcze szybko pokażę. Mamy seciki przeróżne z Minecrafta i Harry'ego Pottera, ale zobaczcie, nawet mamy ten wielki Hogwart. A z kolei tutaj to, z czego tej głównie słynie e, Lego Store, czyli przeróżne polybagi, które nie są dostępne w sklepach. Mamy ten z Harry'ego Pottera, więc którego może sobie zakupię. I tutaj mamy, zobaczcie, minifigury z Harry'ego Pottera. A na dole, zobaczcie, też mi troszeczkę nad nim zależy, może sobie go zakupię. Wiecie, ten oto polybag z akcesoriami leśnymi, bo on się zawsze przyda, bo zauważyłem, że mało mam takich chociażby roślinek. I to, co z przecieków było, zobaczcie, nowy build minifigur na Halloween oraz to jakieś takie akcesoria szkolne i czy jakieś nale- nalepki albo bryloczki. No i tutaj zobaczcie, mamy naprawdę ładne sety z Lego Technic, ale dalej to, co mnie bardziej interesuje, zobaczcie, ta konsola Nintendo. Pierwszy raz w ogóle widzę ją na żywo. No naprawdę to się super prezentuje, szczególnie ładnie według mnie wyszła im ta dedykowana część Mario, ale cały telewizorek jest, zobaczcie, naprawdę przepiękny oraz ta konsola. I dalej też takie rzadsze sety tej Friends mamy i ten statek z myszki Mini. I zobaczcie, ta turbina i zobaczcie, ten element is made from plants. Czyli tak tutaj ekologicznie. Dalej zobaczcie to Grand Piano, o którym było tyle mówione. I ten, ta kro, lokomotywa Crocodile. Ja to nie rozumiem tego setu, w sensie, no co było takie napalenie, ale secik ładnie się tutaj prezentuje.
Tutaj zobaczcie, tu jest porównanie prawdziwa, a z Lego. I dalej też takie rzadsze sety. Mam na przykład wyścigówkę Hot Rod, która była tylko zestawem promocyjnym, ale nie, nie w LEGO Store. Dalej tu mam zestaw Dust Flintstonowy i też co dużo było w tych przeciekach Brick Sketches. No, nie, bardzo ładna, ale cena troszeczkę jednak jest, ale jak może był Luke, może był szturmowiec zwykły, to bym sobie wziął. I na dole mamy Lego Creator Expert, piękne zestawy oraz Barracuda Bay. No i tutaj też wielkie, naprawdę już te największe kąski, na przykład domek na drzewie z Lego Stranger Things trzy, yy, <laughs> stadion Manchesteru United. No i tutaj jeszcze mamy jakieś troszeczkę takie też rzadsze brickheadsy, na przykład taki śmieszny tort urodzinowy, czy brickheadsy ślubne, pół brickheadsy różne okolicznościowe. W ogóle też zobaczcie, jedna rzecz, która bardzo mi się spodobała, mianowicie takie robił dziwne tej konstrukcje, ale szczególnie spodobał mu się tu. Bardzo ładnie wyeksponowali ten jeszcze ładniejszy set i troszeczkę naprawdę jeszcze bardziej mnie tutaj przekonują do zakupu. Tak samo mamy tu, ładnie też wyeksponowali ten nowy zestaw z Kreatora. No teraz zobaczcie, też zestawy moich marzeń i jeden z lepszych zestawów, który również chcę sobie kupić, czyli sam sklep firmowy Lego. Naprawdę tutaj, na, zobaczcie, mamy Pikę Bricka, naprawdę zestaw bardzo ładny. I tutaj te przeróżne takie rzadkie, które są tylko na stronie Lego, na przykład kalendarz, czy piękny Lego Store. Dziwię się, że aż czterysta trzynaście elementów, no ale może to sobie zobaczymy. Robicie exclusive, takie dziwne pudełeczko, a bo zobaczcie, w środku też piękna ekspozycja. No kurczę, kusi, ale bardziej planuję sobie kupić tutaj Pikę Bricka. Oraz tutaj jeszcze mamy takie nietypowe zestawy, na przykład klocki światła do odgrywania różnych teatrzyków cieni. Zobaczcie tutaj, co też znalazłem, a mianowicie figurka, która mnie naprawdę też bardziej zestaw, który interesuje, ten oto niesamowite przygody. Niestety cena katalogowa sto osiemdziesiąt nie zachwyca, ale mamy tyle tutaj tych figurek, więc może gdzieś się uda mi indziej znaleźć. Ale zobaczcie, mamy tutaj też zestawy, o których wszyscy mówili z przeciekach. Te właśnie zestawy, zobaczcie. I ten, i ten tu. I powiem wam jedno. Ja bym chyba poczekam, aż przyjdzie do Pick-a-Bricka na stronie Lego te oto włoski, bo one są po prostu perfekcyjne dla Anakina. Patrzcie, znalazłem tutaj też, na końcu znajduje się zestaw, zestawy z Disneya. Te dwa, jeszcze tutaj takie jest dla Disney Friends. I tutaj mamy Lego Architekturę. I te Lego e, Nie pamiętam. W każdym razie, jak to wiecie, to Lego Art z Beatlesów, z Sithów i tej z Marilyn Monroe. No i mamy to jeszcze piękne architektury oraz to już troszeczkę takie mniejsze. I zobaczcie, rzadka figurka z New Yorku. Tak samo zaraz wam pokażę. O, tutaj mamy tą statuę z wolności oraz bardzo ciekawe rzeczy, a mianowicie kubeczki z Lego. Tak jak wam tutaj to pokazywałem, od razu mogę powiedzieć, że zobaczcie, Pick-a-Brick, co się z nim stało. Niestety tylko nakładają pracownicy, no ale cóż, ja sobie Pick-a-Bricka kupiłem, ale jakiego, no to wam niedługo pokażę. Zobaczcie, moi drodzy, co przed chwilą doszło. Piękny, piękny secik, kalendarz adwentowy Star Wars i to jest jakimś kodem do Lego Skywalker Saga. Takie szybkie info. Dobra, to już z Lego Store'a wychodzę. Niestety musimy pożegnać to jakże piękne miejsce. No ale cóż, sklep naprawdę, no, ten Vader jeszcze. Vader, piękność Vadera podsumowuje piękność tego sklepu. No ale co, ja trochę mam to wszystko w plecaku, więc zaraz wam pokażę, co takiego sobie zakupiłem. A więc tak oto prezentują się właśnie moje zakupy. Nie kupiłem zbyt dużo, szczerze wam mówiąc, bo wiecie, że w Lego Store sprzedają rzeczy po cenach katalogowych, a ja rzeczy po cenach katalogowych nie kupuję, chyba że coś takiego. Więc na przykład od razu tutaj mamy kubeczek, jakby zestaw Lego Extra, akcesoria botaniczne. Bardzo mi się to na pewno w mocach przyda. Zobaczcie, mamy roślinki, drzewka, więc to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Tak myślałem, czy sobie kupić dwa, ale w końcu zrezygnowałem, kupiłem sobie tylko ten jeden, ale według mnie on mi absolutnie na razie będzie wystarczył. On został zakupiony za siedemnaście złotych, a w internecie znajdzie się go za gdzieś za trzynaście, lecz z wysyłką wyjdzie nawet drożej. Kolejna rzecz, jaką zakupiłem, to figurka jęczącej Marty. Kupiłem sobie właśnie saszetkę Lego Minifigures Harry Potter. Tutaj, żeby nie było, zachowałem sobie ulotkę. Zobaczcie. I właśnie szukałem Bellatrix Lestrange. Bardzo jakby mi się pomyliły te włosy, bo wiecie, Bellatrix Lestrange ma takie mm, falowane, tutaj wyświetla wam się ta figurka, nie wiem jak to do końca powiedzieć, a ona miała podobne, mi się przynajmniej tak wydawało, aczkolwiek sama w sobie figurka nie jest zła, ładna jest ta tutaj książka i w środku bardzo mi się podoba odręcznie napisana notatka, więc figurka jest też całkiem niezła. I mamy kubeczek Pick a Brick. Od razu wam tutaj zawartość chyba, no wam raczej dla was specjalnie wam tutaj to wysypię. No dobra, pewnie będę tego żałował.
Ale uważam, że powinienem wam tego to lepiej tutaj pokazać. I tak, <laughs> uważam, że znowu trochę popełniłem błąd, że nabrałem jednych takich samych elementów. Teraz wam mówię, że nie można było samemu nabierać, tylko tam ekspedient e, tobie nabierał, sprzedawca, więc troszeczkę trudno mi było tę ilość dobrze określić. I tak, zauważcie, że wziąłem naprawdę od groma tych kości. Dlaczego? Ponieważ planuję sobie zbudować moca z Hobbita. I tak myślę właśnie, bo zobaczcie, też mam dużo tych brązowych kijków. Myślę nad zbudowaniem Goblin Town, czyli tego miasteczka goblinów, aczkolwiek wziąłem też trochę zielonych. Jak już mówiłem, że tutaj robię troszeczkę po tego Hobbita, może jakiś mini Shire mi się uda zbudować, czyli tą, mm, tą miejscowość, bardziej może wioskę, w której Hobbit Bilbo nasz mieszkał. Takie właśnie skosy zielone, troszeczkę takich zielonych elemencików. I tam jeszcze trochę wziąłem takich białych skosów oraz takich tutaj szarych, yy, szare płytki jeden na sześć i takie czarne. W sumie nawet czarne troszkę nie żałuję, bo czarnych mam naprawdę sporo, mówię wam, ale według mnie zawsze troszeczkę się mimo wszystko tego przyda. A więc co, to już było na tyle w tym vlogu, nagrywał dla was Krzychu Legos. Trzymajcie się, cześć, pa pa!